Cześć, jeśli szukasz najlepszego telefonu do trzech tysięcy złotych, to jesteś w dobrym miejscu. dwa tysiące dwudziesty piąty rok przynosi mnóstwo opcji, ale nie wszystkie modele są warte swojej ceny. Dzisiaj pokażę Ci top smartfony, które oferują najlepszy stosunek ceny do jakości. Zastanowimy się nad ich wydajnością, aparatem, baterią i sprawdzimy, czy naprawdę warto je kupić. Zostań do końca, bo pod koniec filmu znajdziesz mój ranking i osobiste rekomendacje. Pamiętaj też, żeby zostawić łapkę w górę i subskrybować kanał, jeśli chcesz więcej takich filmów. Kryteria wyboru. Zanim przejdziemy do konkretnych modeli, wyjaśnię, czym kierowałem się przy ich wyborze. Po pierwsze, wydajność. Chciałem, aby każdy telefon radził sobie z grami, multitaskingiem i codziennymi zadaniami bez żadnych problemów. Po drugie, aparat. W końcu każdy z nas chce robić piękne zdjęcia, czy to w dzień, czy w nocy. Po trzecie, bateria. Dobry telefon powinien wytrzymać cały dzień, a szybkie ładowanie to ogromny atut. I na koniec cena. Chcemy uzyskać jak najwięcej za nasze trzy tysiące złotych. Gotowi? No to zaczynamy. Poco F siedem Ultra. Pierwszym telefonem na naszej liście jest Poco F siedem Ultra. To prawdziwy demon wydajności. Ten smartphone ma procesor Snapdragon osiem Elite, który zapewnia błyskawiczną pracę. Jeśli grasz w gry, to ten model jest stworzony dla Ciebie. Ekran AMOLED o przekątnej sześć przecinek sześćdziesiąt siedem cala i rozdzielczości dwa K z odświeżaniem sto dwadzieścia herców zapewnia niesamowitą płynność obrazu. Filmy, gry, zdjęcia, wszystko wygląda świetnie. Aparat? Poco F siedem Ultra oferuje potrójny zestaw aparatów z głównym sensorem pięćdziesiąt megapikseli, który świetnie radzi sobie zarówno w dzień, jak i w nocy. Tryb nocny działa świetnie, a dzięki stabilizacji optycznej zdjęcia są ostre i pełne detali. Bateria pięć tysięcy trzysta miliamperogodzin z ładowaniem sto dwadzieścia watów to prawdziwa rewolucja. Naładujesz telefon w zaledwie trzydzieści minut. Dodatkowo przy zakupie tego telefonu dostajesz głośnik Bluetooth za jeden złoty, co jest świetną promocją. OnePlus dwanaście. Kolejnym telefonem w naszym zestawieniu jest OnePlus dwanaście. To model, który wyróżnia się ogromnym ekranem O L E D Q H D plus o przekątnej sześć i osiemdziesiąt dwa cala z obsługą H D R. Kolory są piękne, a detale wyraźne, co czyni ten telefon idealnym do oglądania filmów, grania i przeglądania zdjęć.
Wydajność zapewnia procesor Snapdragon osiem Gen trzy, jeden z najszybszych na rynku, więc multitasking i gry nie stanowią żadnego wyzwania. Bateria pięć tysięcy miliamperogodzin i ładowanie stu watów to kolejna super zaleta, pełne naładowanie w zaledwie dwadzieścia minut. A aparat? OnePlus dwanaście współpracował z marką Hasselblad, więc zdjęcia są naprawdę wyjątkowe. Natomiast Rose tryb nocny działa fenomenalnie, a stabilizacja sprawia, że nagrania wideo są profesjonalne. Jest to idealny telefon dla tych, e, którzy cenią wysoką jakość. E, Xiaomi czternaście T. Następny telefon to Xiaomi czternaście T, który oferuje świetną wydajność w bardzo przystępnej cenie. Z procesorem MediaTek Dimensity osiemset trzy tysiące ten telefon radzi sobie z każdą aplikacją. E, Ekran AMOLED o częstotliwości odświeżania sto czterdzieści cztery herce sprawia, że animacje są płynne, a kolory żywe. To świetna opcja dla graczy i osób, które spędzają dużo czasu przed ekranem. Bateria pięć tysięcy miliamperogodzin i szybkie ładowanie sto dwadzieścia watów to prawdziwa zaleta. W zaledwie dziesięć minut naładujesz telefon do pięćdziesięciu procent. Aparat pięćdziesiąt megapikseli daje ostre i naturalne zdjęcia, a tryb nocny działa naprawdę dobrze. To idealny wybór, jeśli szukasz telefonu do wszystkiego: grania, robienia zdjęć i codziennego użytku. Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G. Ostatni telefon w naszym zestawieniu to Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G. To solidna opcja dla osób, które szukają stabilności i długowieczności. Procesor Exynos tysiąc pięćset osiemdziesiąt zapewnia dobrą wydajność w codziennym użytkowaniu, choć nie jest to najmocniejszy układ w tej cenie. Samsung jednak rekompensuje to świetnym ekranem AMOLED o przekątnej sześć i siedem dziesiątych cala, który oferuje piękne kolory i świetny kontrast. Największą zaletą tego modelu jest długowieczność. Samsung obiecuje sześć lat aktualizacji, co sprawia, że telefon będzie działał bez problemu przez długie lata. Bateria pięć tysięcy miliamperogodzin wystarcza na cały dzień, a aparat pięćdziesiąt megapikseli robi ładne, szczegółowe zdjęcia. Jeśli zależy Ci na stabilności, długim wsparciu i solidnej jakości, to Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G będzie świetnym wyborem.
Podsumowanie pierwsze to już koniec naszego zestawienia. Przypomnijmy nasze top cztery telefony. Poco F siedem Ultra, świetna wydajność i rewelacyjne ładowanie. OnePlus dwanaście, ekran premium i fenomenalne aparaty. Xiaomi czternaście T, świetna wydajność za rozsądne pieniądze. Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G, długowieczność i stabilność. Który telefon najbardziej Ci się podoba? Daj mi znać w komentarzu. Jeśli film Ci się spodobał, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i subskrybować kanał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!